Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie i pozdrawiam. O, jaki brudny samochód już jest. <laughs> Na czarnym to szybko widać wszystko. E, zabieram woreczek jeden. Bierzemy jeden tylko woreczek dzisiaj. Rękawiczki, smycz. Ares, chodź tu, ulica tam jest. Ares. No, widzicie. Dopiero tu byłem, posprzątałem, co to tu robi. Dobra, nieważne. Tam jest też buteleczka, musimy ją wziąć i puszkę. Chodź tu, chodź tu. Witam Was serdecznie i pozdrawiam. E, nad jeziorko idziemy. Wiecie, tam jest to jeziorko. E, Zalew Ciećkowice. No, zalew. Nie jest jezioro, to jest zalew. Dobra, <laughs> niech będzie jak będzie. <clears throat> Ale to jest zbiornik wody pitnej, także e, fajnie by było, jakby tam nie było śmieci, co? Używamy tej wody do picia, a sobie ją tak po prostu zatruwamy wszystkimi tymi śmieciuchami. I tam y, widzieliście ostatnio na moim filmie tutaj, jak coś sprzątałem, to mm, jak wyszłem tam pod tą górę, to było tam trochę tych śmieci, tak. No to tak jak powiedziałem, że przyjdę to jeszcze trochę dokończyć, tak. Będę miał tutaj odcinek zrobiony, <laughs> tak. Będzie fajnie, czysto. No i tak powinno być, zostać, no ale wiecie, co roku to się jakoś tak nagminnie powtarza. Hmm. Ale nic, posprzątamy, weźmiemy ten jeden woreczek, myślę, że starczy i tam przejdziemy się tą górą i idziemy nad jeziorko zobaczyć, jak wygląda. <laughs> Zobaczymy. No to co, zapraszam Was na film. No powiem Wam, zbiera się tego trochę już i tak. Ares, tu są kolce, <laughs> uważaj. Kawałek zrobiłem, ale jeszcze tego tu jest, no. To sobie śledzików pojadł. Jakiś słoiku coś tam jeszcze też zjadł, jakieś oliwki. Napił się czyściochy. <laughs> No i, i sru wyrzucić. Po prostu tak, bo mu się tak podoba. Jak myślicie, nauczymy w końcu tych ludzi, czy nie nauczymy? Nie wiem, jak długo będę mógł to <laughs> robić. <laughs> Wiecie, człowiek jest starszy, a potem <laughs> jak nie będzie się mógł schylać, albo co. No nie wiadomo, jak to będzie w życiu. O, ale mnie chwyciło coś. No i tak chodzę. Widzicie, tak jak mówiłem tutaj. Idę. No i pozbieram to troszkę. Korona mi z głowy nie spadnie, tak jak mówię. Tam jest jeziorko.
Tu po prostu jest śmieciowisko jakieś. Dobra. Pójdziemy tędy, tam gdzie Ares idzie. Potem się wrócimy, pójdziemy tu tą górą. No i, i to będzie wszystko. Jeden woreczek, myślę. <laughs> Oby nie cały się nazbierał. Najgorzej tam wchodzić do środka, <laughs> wiecie, bo tam są te, jak nie ma tych kolcy, to jeszcze. Ale jak są kolce, to ciężko to wydobyć. Trzeba uważać na oczy, wiecie. Ech. No cóż, jakoś tam wejdziemy i spróbujemy to powyciągać. No teraz sobie przypomniałem, <laughs> że przecież tu jest taki coś wstrętnego. Nie mogę patrzeć na te śmieciuchy. Zobaczcie, jak tu fajnie jest, jak nie ma śmieci. Normalnie wygląda tak, jak powinno wyglądać, tak? A ino człowiek kamerę odwróci. Klapa. Ja wiem, że to niektórym się nudzi takie oglądanie, że ktoś zbiera śmieci. No ale taki mój przekaz. <laughs> Po prostu nie, że muszę to robić. Ja to chcę robić po prostu. Bo chciałbym pospacerować sobie przy jeziorze, przynajmniej w lasach. Po jakichś czystych, tak? W czystym środowisku, w czystym lesie. Żeby było czysto nad tym jeziorem. Ech. A nie w takich, takich brudach. Po prostu, no a ktoś to musi robić, tak? Jak nie ja, to może ktoś by inny tu przyszedł to pozbierać. Może nie. A może by to tak zostało. Jak parę lat temu ładnych, jak, jak tu byłem, to powiem wam, <laughs> to było nie do ogarnięcia. Tyle było tych śmieci. Dlatego myślę, że no ciężko by było tutaj tak, wiecie, swobodnie sobie iść, żeby nie było tych śmieciuchów. Ja wiem, że zawsze będą, ale może nie w takich ilościach, tak? Dobra, bierzemy się za pracę. No i co? Czysto? Nie może tak być? Może. A to musimy władować do, do śmieci. Hmm. No trochę się widzicie. Taki kawałeczek. No i potem pójdziemy jeszcze tam, widzę już jakąś flaszę. Tam do końca i wrócimy się. Pójdziemy na tą drugą stronę jeszcze trochę pozbierać i, i to będzie wszystko. Myślę, że... Nie wiem, ale myślę, że się zapełni ten worek. Ach. No ładnie.
Idziemy na drugą stronę teraz, bo tam coś zauważyłem. To schodzimy teraz na drugą stronę. Pójdziemy tam z powrotem. A tu już, zobaczcie, prawie cały wór śmieciuchów. Wiecie, wy ty, widzicie tylko takie momenty, <laughs> ale co chwilę trzeba się schylić po coś. No i tak się eh, nazbiera, no. Widzicie. Pampersy. Tego nie zbieram. Ale te plastiki, te inne rzeczy pozbieramy. Tam też brud. Dobra, już się będziemy wracać tutaj. No ale to musimy jeszcze wziąć oczywiście. Bo, bo dużo tu tego jest. Ha. Te kolce to mnie tutaj tak oblegają z każdej strony. Hmm. Do wora, do wora, do wora, do wora szybko, do wora. Dobra, tam muszę w-, ubrać długą rękawiczkę. No dobra, musimy trochę dychnąć, odpocząć. Pójdziemy tam nad wodę z Areskiem, trochę się pobawić. Mamy cały już wór. Nie spodziewałem się, że tyle na takim k-, małym, krótkim odcinku będzie tyle śmieci. Cały wór, po prostu cały wór. Hm. Dobra, my idziemy nad jeziorko. Tam jest posprzątane. <clears throat> Możemy tam iść i trochę się pobawić z Aresem. <laughs> Człowiek się pobawi trochę, pogoni. Dobrze, tu Ares nie przeleciał. Zobaczcie, jaka niespodzianka. Hmm. No zabieram to. No dobra. To jeszcze tylko tu wejdziemy to posprzątać. Ech. I będę miał cały worek. Cały. Zobaczcie. To już jest full. Ale jeszcze dorzucę to. To już będę miał to wszystko tutaj zrobione, wyczyszczone. <laughs> Jak co roku. <laughs> Dobra. Biorę się za robotę.
No dobra. Wyczyszczone. No jeszcze tyle śmieci. Myślę, że ja tu jakoś upcham <clears throat> do tego wora. No oczywiście wiecie co jest. No. Po kukurydzach, po robakach, jakichś zanętach. Hmm. Dużo takich wędkarskich rzeczy jest. Myślę, że to... Nie mogę powiedzieć, że wszyscy wędkarze, ale ten, co tu przychodzi łowić, musi mieć kartkę wędkarską, czyli należy do jakiegoś koła wędkarskiego. Czyli nazywa się wędkarz, tak? A czy to jest wędkarz? No to z tym bym się kłócił. Hmm. Dobra. Ares, pakujemy i idziemy, co? <laughs> Na drugiej stronie dużo wędkarzy jest. <clears throat> Oby nie pseudo. Jeszcze mi się worek przewrócił. Byłem tutaj po, po tą butlę. Taką pięciolitrową, pełną wody. Nie wiem, po co ta woda tam jest, ale... No i wyrzucona była po prostu. O, muszę to wylać. Sobie ktoś wyrzucił. No bo tak mu się podobało. Hmm. Dobra. Wylewam to do końca, zabieram. No to to już... To już myślę, że na pewno ostatnie. <laughs> Bo już więcej nie zmieszczę. Patrzcie, jak się to chwyta. Po prostu masakra. O. Muszę to jakoś tutaj załadować. O Boże. I znowu cały worek śmieci. Powiem wam. No nic fajnego. Tyle worów, co ja tu zawsze wyniosę. <laughs> Skąd się to bierze? Krasnoludki przychodzą. Hmm. Mógłby ktoś pomóc, tak. Proponuję tym przyklejeńcom, odklejeńcom na tym, wiecie, co do tej drogi się tak kleb, kleją. To proponuję do mnie przyjechać tutaj i posprzątać troszkę. O, to będzie dobra rzecz dla klimatu. Tak myślę przynajmniej. To jest moje zdanie, że dla klimatu zbieranie śmieciuchów yy, też jest dobrą formą protestu na wszystko, tak? Czyli zabieramy woreczki, idziemy tutaj nad jeziorko i sprzątamy wszystkim. Zapraszam wszystkich. Zapraszam do roboty. Nie do przyklejania się. Do roboty. To pokazać ludziom, że dbamy o klimat, o naturę i zbieramy śmieciuchy. I to by był dobry przykład. I nagrywajcie filmy, puszczajcie na świat, jak to wszystko wygląda. Ja jestem za tym. I zapraszam do mnie. Pochodzimy, pozbieramy śmieciuchy. Nie będziemy się kleić. <laughs> <laughs> I będziemy dbać o naszą planetę w ten sposób. Hmm. No nie, Aresku? Cały wór znowu śmieci. <laughs> O Boże, Boże. I tak. Hmm. I co? Lecimy do pojemników i, i tyle, no. No dobra, jesteśmy już przy pojemnikach. Nie wiem, kto to tak porozwalał. Te, co ostatnio tu dałem. No, tu jest następny worek. <laughs> No widzicie, jak to się zbiera, ile tego jest, tak. No. Masakra jakaś po prostu. Wszystko śmieci, tak? Tyle nad tymi brzegami. Ha. Niesamowite. Ale dobra, no. No cóż. <clears throat> Wiem, że to nie jest popularny temat. No trudno, teraz temat popularności masło zdobyło. Zdobyło. No. Dlaczego ceny takie są i tak dalej. No ostatnio był cukier na tapecie. No i to tak, wiecie, jakaś fala idzie i potem coś innego będzie na tapecie. No, tak to jest, no. Szkoda, że śmieciuchy na tapecie nie są, ani razu. No nie? Przydałoby się tak, taki ogólnopolski, przynajmniej taki, taki jakiś taki nalot na to, na tych śmieciarzy i, i pokazywanie tego brudu w Polsce, jaki jest, tak, jaki jest, jaki jest zaśmiecone wszystko. I tym się zająć, tak, przynajmniej przez jeden dzień, tak, pokazać wszędzie w mediach, żeby to walili o tym. Nie, no, to nie ma popularności, to nigdy nie pójdzie. <laughs> Nie, no, niestety, nie ma takiej opcji. No cóż, walczę dalej. <laughs> No wiem, że to jest nierówny pojedynek, no ale no, co zrobić? No, o maśle nie będę się wypowiadał. <laughs> Po prostu, no, dzisiaj mogłem sobie kupić kostkę masła, tak? Bo musiałem tu przyjechać. Teraz muszę jechać do domu też, tak? No trochę to autko więcej pali jak moja Meriva poprzednia. Także myślę, że kostkę masła bym za to kupił. No, poświęciłem kostkę masła na, na sprzątanie. No trudno. Jest jak jest. No to co? Kończymy filmik. No to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Jak się wam podobało oczywiście to, co robię. No i co? Życzę wam zdrówka, uśmiechu, czystych lasów, jezior.
Spokojnej, spokojnego popołudnia. Trzymajcie się. I do następnego. <laughs> Mam taki pomysł, wiecie, jeszcze. Ale dzisiaj wam tego nie zdradzę, może następnym razem. Trzymajcie się. Ares, znowu na tym brudzie leżysz. Muszę te posłanie w samochodzie wyprać, <laughs> bo już po prostu masakra jest jakaś. Dobra, zostawiamy śmieciuchy w spokoju. Już tutaj niech to zabiorą stąd. Ech. I idę tam jeszcze na dół do tych wędkarzy zobaczyć, jak to tam jest, jak oni sobie łowią. Przejdziemy się, zobaczymy. No tak, z ciekawości. A co? Nie wolno? Wolno. A to taka mała dogryweczka. Widzicie, tu woda płynie tam do jeziora, jak jest dużo opadów. A tu taki, myślę, że to jest teren prywatny. Wejdziemy tu na chwilę. Blisko jeziora. Fotele, syf, brud. Po prostu jakaś masakra. Tu jest jakieś siedemdziesiąt metrów do jeziora. Patrzcie, jaki tam jest gnój. Gdzie to Ares? Chodź tu. Ares. Była tu kiedyś knajpa. Widzicie? Jest teraz zamknięta. I tak wygląda teraz to wszystko tutaj. Blisko jeziora, zbiornik wody pitnej. Czy to tak może tu być? Rozumiem, teren prywatny, ale czy to yy, ktoś by nie mógł się tym zainteresować z urzędu i po prostu coś z tym zrobić, co? Jak myślicie? No według mnie jakaś kara powinna być, tak? Za takie coś. Jeden wielki brud i syf i wylęgarnia jakiegoś dziadostwa. Hmm. Może się mylę.